Mamy to, słuchajcie, mamy nowy odcinek skibidi toilet Zombie Universe pięćdziesiąt siedem podzielony na trzy party Until the End. No ciekawe, do końca, do, do końca, do samego końca, no zobaczymy. Wielka walka tytanów tutaj nastała. Zobaczymy, czym to się... Jezu, co to było? Okej, no i trzy, trzy na trzy. Co jest? Czemu on się tak zdenerwował, nie? Jezu, wszystkie zombiaki tutaj będą. To jest, to jest finałowa walka, czy coś? Zostawcie lajka, będzie mi bardzo miło. To jest chyba jedyna seria, która, która została, jakby wiecie, która jest robiona na czas, można powiedzieć. I tam widziałem, że wy zarzucaliście mi, że tam część przy... Ty, widzieliście to? A to potem sobie za... Jaka pelerynka, ty! Wow! O kurde, ty jaką ma broń, lol. Ty, a to kosztuje go energię. Jezu, już został zniszczony? Chyba cofnie czas, nie? Co to, ty, jakie on ma dziwne umiejętności. A on przewiduje czas jakby. O kurde, G. Będziesz miał problem, powiem ci. Jeszcze zarymowałem. O G, będziesz miał problem, powiem ci. No to są te miecze. Ej, chyba zeskalowali tego Tri Titana, nie? Bo jeżeli głośnik sobie z nim radzi, to tak średnio. <coughs> Ło kuruca, o ja cię. A, i go przeciął jeszcze, no ale to jest zombiak, to mu nic to nie da, nie? Tym razem nie wrócisz, ło kruca. Wow. Ty, ale nie, wy, wydaje mi się, że ten tytan głośnik jednak przeżyje, nie? <coughs> Plunger zdrajca. Odpuść sobie, nie masz dokąd uciec. Nie wtrącaj się, to zdrajca. Uciekaj?
Pozwólmy mu odejść. <coughs> Ty, dał mu ten kamień. To odeślij mnie do domu.
All right, I'll bring you home.
Ty, wziął tę kulę, ale na spoilerze widzieliśmy, że... Ciekawe, czy przeżyje. Weź nie... No właśnie, ktoś mu to zabierze. No. Ojej. Na spoilerze widzieliśmy, że on źle skończy, nie? Chyba się to dopełni.
You don't need this anymore.
Please, let's end this here and go home, my friend.
A, ten hełm mu zrzucił. LOL!
Friend? We're not friends anymore.
O kurde.
And now what? Will you infect me? Kill me?
No, no, no. That's too easy. I'll do what you asked me to.
Ciekawe, czy go...
I'll take you home, but without me.
Ty, gdzie, gdzie on go wyśle?
Goodbye.
Gdzie go wyśle, nie? Ty, ale do domu, czyli gdzie? Do tego więzienia? Wskrzesi go? Nie, pewnie mu przerwie ten. Ty. To co, odmieni go tego mm, Tytana kamerę, albo chociaż ten mu pewnie przerwie, ten doktor Plaga. Coś czuję, ale fajny tu był taki easter egg z tą e, skałą z Wyspy Świętojańskiej. Czekajcie, czy to tu widać? Nie wiem, czy to zauważyliście. Fajne to było. O, tu macie tą głowę, ale było jeszcze takie zbliżenie. Widzicie? Jakby nawiązanie do... Nie, Wyspa nie Świętojańska, tylko Wielkanocna, nie? Tak się to nazywa. O, tu jest ta głowa była nawet. Patrzcie tu. Takie trochę nawiązanie do tych figur, nie? To Wielkanocna chyba. No, no i powiem wam szczerze, że jeżeli chodzi o sam film, całkiem spoko. Są trzy części tego, więc ciekawe, ile potrwa w ogóle cały ten, ta seria. Aha, i nie dokończyłem swojej myśli. Podobno jest cały sezon do obejrzenia Skibidi T V i od Virlensa, tylko chyba nie opłaca się tego oglądać całego, nie? Jakieś nowe sceny można obejrzeć, ale cały od początku sezon to chyba się mija z celem. Tym bardziej, że ten sezon od Skibidi T V jest długi. A Virlensa sezon to były tam jakieś nowe odcinki, nowe sceny? Bo jak tak, to sobie z chęcią bym obejrzał.
Pytanie tutaj. Wydaje mi się, że wiecie, Tytan Zegar będzie chciał go wskrzesić jakby, wrócić, wymazać to, że jest zombiakiem, ale mu przerwie ten doktor Plaga. Tak by mi się to obstawiał, że tak to się wydarzy, nie?
I'll take you home.
A ten to gdzie został wys- wysłany? Prawdopodobnie tam do tego, gdzie oni byli zamknięci, nie?
But without me.
Tak mi się wydaje. Do tego więzienia.
Goodbye.
No dość ciekawie to jest zrobione, nie? No tylko, że co, Tytan T V Man walczy z G-Manem, nie? Ten zombie. No G-Man też ma mało czasu, bo mu się może skończyć ta energia i zostanie, wiecie, wchłonięty. No to jest jakby to zaspoilerowane jest. I myślę, że Tytan, Tytan głośnik też przeżył, nie? No bo... No bo to chyba było za łatwo, nie? Ta walka za szybko się odbiła, on jeszcze wróci. Zombiaki mają to do siebie, że wiecie, bardzo trudno jakby zniszczyć. Trzeba by było chyba totalnie ich wszystkich. Aha, jeszcze przecież jest Sonar i Tytan Sonar może powrócić, bo go tam reperowali, nie? Tak coś czuję. No ale zobaczymy. Tyle dzisiaj. Fajny odcineczek, czekamy na więcej.